Co za... A i tak mi wiatr dmucha w oczy. Czekajcie chwilę. Nie rozumiem, dlaczego tak to wygląda. Ustaw. No, dobra, wreszcie. Witam wszystkich, czyli samego siebie póki co. Wszystko jest. Nie bój się, moja żono droga. A czy raczej inaczej, w poprzedniej transmisji miałem strasznie siema siema. W poprzedniej transmisji miałem... Bez kitu, że ja tutaj nie mam nic zapisane jeszcze. To wszystko muszę na nowo robić. Ja pierdzielę, serio? Dobra, mniejsza z tym. Zawsze. Zawsze musi iść nie po mojej myśli. No nic. Profil na... Muszę wszystko na nowo odblokowywać. No zajebiście. No dobra, mniejsza. Pobawimy się. Bo czemu by nie? Tylko błagam, dla tych co wejdą, niech nie poruszają tematu Chorwacja-Brazylia, bo, bo wyjdę. No to wszystko już każdy widział. dwa, dwanaście, osiem. dwa, dwanaście, osiem. Oddalę sobie trochę mikrofon, żeby nie pierdzieć do niego. Oh yeah. Jak najbardziej bierzemy. Co o tym powiesz? Pewnie nic mądrego. Dobra, chyba zginął. Miejmy taką nadzieję. A, trafiłem nie w tego, co trzeba. O, ho, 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 ho! Ale poszło. Ładnie, ładnie, to było dobre.
Zbiorowe stodomasa tam się zrobiło z zombiaków. <clears throat> Jak wygląda sprawa? Wezmę to i to. Będę miał full ekwipunek, pójdę, wrócę się tam. Dobra, jakoś to ogarniemy. Jakoś to będzie. Jezioro będzie. Dobrze. Czyli tak, tu jest kluczyk. Bierzemy, bierzemy. I zejdziemy sobie na dół. Tu wygląda sprawa, chłopaki. Chłopaki zapili. Tu już raczej policja szukać nie będzie. Chociaż w sumie ja jestem z policji. Ha! Znalazłem ich. Stać policja. My name is Leon Kennedy. Jest grubo. Dobra. Dobra, leży tam. Okej. No co ty, że ty żyjesz? No chyba już nie wstanie. Ostatni nabój to był, proszę panie. Proszę pana. Panie, proszę. Schowamy, schowamy słów. Wyciągniemy. Wyciągniemy, wyciągniemy. Pomieszamy, schowamy. Schowamy, zostawimy. Zostawimy, zostawimy. Jak tu wygląda sprawa? Bo tu na razie też zostawię.
Siema Tomsiu, witaj. <clears throat> Co mi tam napisałeś, mordo? Że co, że mam nie, że mam co, że mam nie grać w takie gry, a wiesz co, uznałem, że większym horrorem niż oglądanie reprezentacji Chorwacji będzie... Znaczy inaczej, to jest mniejszym horrorem niż oglądanie reprezentacji Chorwacji. O, nienawidzę tej reprezentacji po prostu. Nie zasnę w nocy, stary, ja mam platynę w to wbitą, o ile wiesz, o co chodzi, bo tutaj są trofea ogólnie na PlayStation i no nie ma nic to w tej grze mogłoby mnie wystraszyć. <laughs> Ale pewnie coś się teraz znajdzie za chwilę, więc stay tuned, jak to się mówi. Fajnie, że wpadłeś, mordo. Już odliczam dni do powrotu do Polski, jeszcze dwa tygodnie. Plus minus. Siema, kolego. Patrzcie, to się dzieje z kibicami Chorwacji, nie? Dobra, tego pana na razie ominiemy. I oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. <laughs> Przebijam wszystko. Jest to z Rosją. E, z Rosją, Boże. Z Francją nie zagraliśmy takiego tak źle w sumie. No, powrotu, no odwiedzin do Polski, no tak to nazwijmy. Spotkamy się jak najbardziej. Ja no to jak na lato. O! Ty! Eee, he, he, he. Tak się nie robi. Ja cię tu od, od tyłu zajdę cię. A, tak, lubisz te, lubisz tak jak się kryje pod dupie, co? Lubisz jak cię kryje pod dupie. No oczywiście, że lubisz. Kepsa z siebie zrobię. No, jeśli mi się nóż zniszczył. Ale on na bank żyje, więc nie zrobię tego samego błędu jak ostatnio. Jak on wstanie po czymś takim, to się zdenerwuję na niego. Pokrzyczę na niego. Lecimy teraz tu. O, ten tam spadł. Chyba nie żyje.
Wow, poszło. Natalia będzie zazdrosną za te teksty o dupie i będziesz miał przypał. <laughs> Natalia koło mnie siedzi, więc spoko. Ona się przyzwyczaiła, mordo. <laughs> Do facetów podobno mogę. A ty co? Żyjesz? Chyba nie, nie wygląda jakby żył. Dobra. Już nie pamiętam, co ja zrobiłem w tamtym y, poprzednim streamie, czy ja go zabiłem, czy nie zabiłem. Chyba, chyba go zabiłem. Powiedz mi tam, co tam ciekawego u ciebie, mordo, słychać? Wiesz, nie wiem, jak tam w Polsce, jak tam się sprawiają u ciebie w robocie, czy to czy uważasz, że to są raczej zbyt obszerne tematy na to, żeby rozmawiać na YouTubie? Jak widzisz, mam ogromny kanał, oglądają nas trzy osoby. Więc... <clears throat> Więc wiesz. Chciałbym do grudnia, do końca grudnia tę stówkę dobić, ale chyba nie wyjdzie, bo kurde, jakoś opornie to idzie wszystko. A nie ma miejsca już w ekwipunku, co za lipa. Szkoda, bo bym sobie wziął tego szacha tutaj, co jest. On jest bardzo ważny, ale mniejsza z tym, weźmiemy go innym razem. Dobra, tamtędy nie idę. W sumie wcześniej stamtąd przyszedłem, to pamiętam. <clears throat> Treatment Facility, no dobra. O! O, czekajcie, mogę to wyrzucić. Tak też zrobię. Zamienię sobie też ten proch... Nie, zwaliłem to. Zawalony robotą jestem. Stary, ty zawsze byłeś zawalony robotą. Yy... Ale to się ceni, takich ludzi się bardzo ceni oczywiście. Jestem coraz więcej, jestem coraz więcej klientów i roboty, ale git zo, zo w domu mam, bo siedem królików. <laughs> Jak to siedem królików? Ale chyba, ale czekaj, co? A co ty zrobiłeś? Hodowlę królików? Stary, daj spokój, nawet, nawet, nawet mi nie mów. Teraz mam też takiego królika jednego, takiego doświadczalnego.
Czasem pająka, jak, jak mnie zdenerwuje.
Czasem pająka jak ją zdenerwuje. Dobrze, że nie mówisz, co ja się zamieniam, bo byłoby jakiś troll bagienny albo coś tego typu. O, ale on pchaj to pchaj. Mocniej, dobrze, pięknie. Tak cię uczyłem, dobrze. Nie widziała. Kurde, czterech widzów mam, ja w szoku jestem. Otwieramy wrota Tartaru. Kurde, nie ma miejsca bardzo. Witam. Witaj, Kamil! O kurde, na ciebie czekałem, wiedziałem, że ty się pojawisz w końcu. Kamilos, jak tam zdrowie? Jak, jak życie wygląda? Oglądałeś mecz Brazylia-Chorwacja? Ja nie oglądałem, ale szkoda bardzo, że Brazylia nie wygrała. Ale a w ogóle dlaczego jestem tak źle nastawiony na Chorwatów? Ano dlatego, że przyszło mi żyć w kraju, w którym ich jest bardzo dużo i za... kiedyś bardzo lubiłem ten naród. Ze złości cię zawinie w kokon i się znęca. <laughs> Tak. Tak.
Burrito!
Bu, bury, burrito ze mnie robi.
Z koca! Z koca!
Już to, trochę mi się przytyło, wiesz, i taki kurczę Patryk ze SpongeBoba się zrobił ze mnie, wiesz o co chodzi.
Więcej mięs, więcej mięska.
Więcej mięska do kochania, no. Jak tam u mnie, Kamilo, no stary, u mnie jest zawsze dobrze. Stary, nie pytaj jak tam u mnie, zawsze jest zajebiście. A wiesz dlaczego? Bo przeważnie jak nagrywam streamy, jest weekendzik. Więc musi być fajnie. Niestety, znaczy niestety, niestety albo niestety, na trzeźwo, ale no nie mogę pić na antenie, bo, bo jeszcze wyjdzie, że kurczę, że jestem jakiś patusem. I tyle z mojego kanału zajebistego będzie, który ma raptem niecałe sto subów. <laughs> Ajejejej. W kokon cię zawija, no tak. A jak tam u ciebie, jak tam twoja Natalia? Chyba Natalia się nazywała koleżanka, koleżanka, twoja dziewczyna, prawda? Bo w ogóle Tomusia, Tomusia poznałem w mojej byłej, byłej robocie, już ci to w sumie mówiłem, a...
Wiem, poznałam go w kafelku.
Tak, tak, poznałeś go w Castoramie, pamiętam. No ale coś chciałem powiedzieć. Yy... Tomek jest ogólnie z, bar- z zupełnie innego zakątka Polski. Z, chyba z góry gdzieś bardzo jesteś, nie? Bo on specjalnie przyjechał dla kobiety tutaj do Cieszyna do nas.
Ale słodziutko.
Zebrzy... Zebrzydowic, a później do Cieszyna, już nie pamiętam, kurczę. Jeszcze jak Magical skończysz, no <laughs> to jest spokój w ogóle. Patronusy będę czarował. Stary, wybacz, jak ci po, jak coś pokręciłem w twojej, związanego z twoją historią, bo wiesz, ja lata już nie gadaliśmy tak naprawdę. Ja już nie pamiętam dokładnie jak to było, ale musisz mi przyznać, musisz mi zabić brawo, że pamiętałem w ogóle mniej więcej kontekst tego wszystkiego. Dobra, otwieramy to coś, to ustrojstwo. Czemu nie mogę tego otworzyć? Co jest? Jak co jest grane? Przecież, przecież mam ten, mam, mam tą maszynę. A, to już otwarte. O nie, ze Świętochłowic. Przyjechałem obok Kato. A, przyjechałem obok Kato, to nie tak daleko. No to kurde, jakoś myślałem, że ty jesteś z Antarktydy. <laughs>
Ale to i tak ładnie.
Ładnie, ładnie. Czego się nie robi dla was? Wy nam zawsze kopa w dupę dajecie.
Nieprawda.
Haha.
Ja o ciebie dbam.
To mnie dbasz? No widać, kurde. Przy, przytyło się, kurwa.
No właśnie, o to chodzi. O to chodzi.
Dobra. Yy, Matylda. Czy ja chcę Matyldę wyciągać? Nie chcę Matyldy wyciągać. Gdzie jest ten pistolet? O, tu. Tego szukałem. Przede wszystkim nie popełnię tego samego błędu, jaki popełniłem w poprzednim streamie. I zapiszę sobie gierkę. W tym momencie. W sumie czekajcie. Ogarniemy to tak, że... O. Kur... Rozdupi mnie za chwilę. Leon, ty nawet do trzech liczyć nie potrafisz. Gorzej, że ja tobą gram, ale mniejsza z tym. Czekajcie. Nie było tego na antenie. To się wytnie. All under control. Okej. Teraz sobie zapiszemy. Przepraszam.
Przyjął się, bo byłem na chińskim jedzeniu. Ja wiem, że u was w Cieszynie taka wieś, że nie wiecie o takich odległych miastach, ale <laughs> no tak! U nas tak to bywa, ale mamy też czeski Cieszyn. W ogóle taka ciekawostka. Przyjechał do nas dzisiaj typek i mój brat mi mówi, ej, kolega jest z czeskiego Cieszyna, nie? Ja byłem w szoku, nie? Gość do mnie siema. Czyli chyba Polak, który mieszkał po prostu w czeskim Cieszynie, nie? Ja w szoku byłem. Fajnie, fajnie jest zobaczyć w ogóle ludzi, którzy są w takim zadupiu, znaczy w zadupiu, no, no w zadupiu, no w takim zadupiu, w którym ja pracuję w Niemczech, yy, spotykasz typa, który jest z swojego miasta. Zajebista sprawa, naprawdę, fajnie, aż się od razu Micha cieszy. Yy, dobra, myślę, że się przygotowałem, wszystko jest to, co powinno być. I teraz przede wszystkim, jaki jest plan na aktualne działanie moje? Nie zginąć. Dobra, jestem tu, zaktualizo- zaktualizowała się mapa. Zachodnie biuro, to jest jeszcze czerwono, muszę tutaj się pojawić. Tutaj jest straszna lipa, bo tu są dwa zombiaki, muszę tu uważać. Tu są likery, więc też jest jeszcze większa lipa. To musiałbym podnieść, ale no strasznie ciężko. Pójdziemy tędy. Na razie chyba nikogo nie ma. Dobra, kolega nawet nie widzi. No. No i właśnie to jest to, czego się bałem. On jest szybki. Cały czas jest na czerwono zaznaczone. No patrzcie się. Dwóch tam jest. Trzeba będzie to ogarnąć, bo ja nie chcę tu zginąć. Oho! No już się kolejny wbije, wpierdziela. Wiecie co, ich tu będzie za, za dużo za niedługo. Nie będę, będę miał problem ich omijać. No idź, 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 idź. Ale spoko, w sumie werbujemy ich sobie wszystko, wszystkich w jedno miejsce i będziemy ich omijać, bo to jest jednak spory ten, ten hall tutaj, wejściowy. I dzięki temu będziemy mieć więcej, większe pole do manewru. Tutaj myślę, że wszystko jest zro... Co? Jeszcze jeden! Ja pierdolę. Uuu, uuu, poszło, poszło! Śmieciu. Dobra, jednego mniej. Tak to mogę strzelać, Leon, kolego, mój najdroższy. Teraz cię lubię. Gorzej jak będziesz chyba... Co? Kto ci kazał tutaj przyjść? Ja pierdolę, ile ich tu jest. Czy ja coś słyszałem? O, headshot.
Kurwa. Czy ja chcę tu w ogóle... W... Nie, no w tym miejscu może być. Dobra, szkoda tracić amunicji. Lecimy w inne miejsce. W inne miejsce. Byleby tych tutaj nie zwerbować do siebie, gdzie oni są. Nawet nie mów mi o tej Brazylii, to jest tragedia. A, szkoda mówić. Szkoda mówić. Dobra, ci tam się chyba parzą, patrzcie się, kurwa, Bluetootha podłączyli. <laughs> Dobra, mniejsza z nimi, niech się tam bawią. Teraz jest bardzo newralgiczny moment, bo nie wiem... O! Nie! Aż tak blisko? Kurwa, one tu potrafią wejść. Ej, jest straszna lipa, nie? Nie wiedziałem, że, że do holu może tyle zombiaków wejść, to jest niemożliwe. Znaczy, poniekąd jest całkiem spoko, bo będę mógł ich wymanewrować tylko, żeby oni... No i gdzie jesteś? Kurwa, sfokusowała się na mnie. A ten tam co? O kurde, ona szybko jest.
Chowanego się bawi.
Szybko jest. Pytanie, czy ja bym... O, dobra, nic. Zrobimy to w... <laughs> Tam jest jeden zombie, jak tu są dwa. Ta poszła do... Patrzcie, to chyba recepcjonistka z powołania. Czy generalnie ja chciałem... Kurde, ale... Szybcy są. Ogólnie spoko byłoby im po nogach postrzelać. Daj nogę. Ej, koleś! Ej, bez kitu, co, co on tą nogę ma z tytanu, czy o co tu chodzi? Myślę, że z tym, te, tą amunicję mogę marnować, jest jeszcze pół biedy, nie? Ale... Dobra, tych tam sobie na razie zostawiliśmy. Niech oni sobie tam siedzą. Gorzej będzie ominąć tych tutaj. Ten pajac tu wszedł w końcu, czy nie? Patrzcie się, jaki pener, gdzie on się stracił? Wyskoczy na mnie pewnie. He? Chodź, stać policja! Raz, dwa, trzy! Do czterech liczyć nie będę, bo nie potrafię. Yy, boję się, że on gdzieś tu... Gdzie on się stracił? Likera też nie ma. Dobra, to lepiej dla... Dla mnie?
Uuu, poszło! Widziałeś to? <laughs> Daj mi lajka za to. No i tyle cię widziało, widziano. Aaaa, zostaw mnie! Zostaw mnie! Śmieciu! Kurwa! Nie! Nie, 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 nie! Wypij, puść mnie, puść mnie, wypierdalaj! O! A, kurwa nie! Dawaj, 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 musisz! No nie! A, nie wiem, czy nie powinieneś zacząć z tymi strzałami po nogach, kończyć powoli. A. Ośmiu widzów mam na kanale i akurat zobaczyli, jak Leon daje dupy. No kurde. Najgorsze jest to, że ja nie steruję. <laughs> Kom- tak, wszystko wina Leona, tego pada zasranego, bo jak ja celuję, to on, on jest w ruchu.
To wszystko wina Leona.
Ja nie wiem, dlaczego pad mi się coś psuje. Kurde, na... Słuchajcie, jak miałem PlayStation cztery, to te, tymi padami rzucałem grając w FIFA. One kurwa latać się uczyły, nie? A jak mam pada z Playa pięć, którego dbam, to mi kurde nagle Leon sam zaczyna chodzić i ja... Szkoda mówić. Dobra. Robimy to, panowie i panie, nie wiem, kto tu jest na tym ekranie, kanale, <laughs> ekranie. Chciałem fajnie zarymować, jak zawsze dałem dupy. Dobra, lecimy dalej. Ale że ja się witam i mój komentarz znika, jak to się wydarzyło. Kamil, ja nie wiem, to musisz się poprawić. W ogóle ja cię lata nie widziałem, chłopie, ty jeszcze żyjesz. Nikt nie daje dupy. No stary, nie wiedziałem, że tam jest kurwa liker jeszcze w tle. No taki fajny headshot wcześniej wyszedł. Kolego, to wszystko twoja wina była. Kamil, jak tam u ciebie? Ty. Uspokój się. <laughs> Wyszedł. Tak, tak, młody jesteś. Dobra, poszło. Kamil, co tam u ciebie słychać ciekawego w ogóle? Jak tam, jak tam z tobą się mordeczko, co się z tobą mordeczko porobiło przez te wszystkie lata? Ile myśmy już nie widzieliśmy? Jakim cudem? Jakbym miał nóż, to bym go połatał teraz, ale no niestety nie mam. Tą amunicję, tej amunicji, amunicji mi nie szkoda, bo... Gdzie jest ten policjant? Ona jest szybka, kurde, ona jest bardzo szybka, ta koleżanka. Ja się zastanawiam, jak ten zombiak, który... Nie, tutaj nie idź, bo nie będziesz miał drogi odwrotu. Leon, czyż ty, kurde, zgłupiał? W ogóle patrzcie się, jak tych zombiaków po, po, porobiłem, to jest możliwe.
Oczywiście ludzi, którzy wpadli tutaj jeszcze nie subskrybują mojego kanału, a są przekonani co do mnie, to zachęcam oczywiście was do subskrybowania. Dlaczego ty stanąłeś? Ty chcesz mnie subować? Oczywiście zostawcie lajki, bardzo mile widziane. Zawsze wspierają mój bardzo malutki kanał. Chociaż podejrzewam, że i tak się nigdzie nie przebije, <laughs> ale lepsze, lepiej mieć niż nie mieć, prawda? Liczę na takiego soczystego headshota. Bang. Aaaa! Patrzcie się na niego, no. Bo nieraz już tutaj zginąłem, wiesz? Właśnie się liger przemieścił. Nowy sezon Fortnite się pogrywa, teraz Metinek i C S. Kuźwa gra za grom jest ogrywana, a ano mogę to samo... Ano mogę to samo o tobie powiedzieć, kurczę, dawno streama nie było. Jak streama nie było? Tydzień temu miałem stream. <laughs> Na odcinkach cię widzę i słyszę. Fajnie, że chociaż na odcinki wpadasz, cieszę się bardzo. Wiesz co, no teraz miałem w tym tygodniu trochę... Nie, nie bardzo miałem czas, wiesz? Ale postaram się to nadrobić w jakimś tam stopniu. Tylko kolegę ominiemy. Nie, zostawimy go tu. Mm, strasznie dużo gier ogrywasz. Wiesz, ja zawsze byłem zdania, że najlepiej sobie ogrywać jedną grę, chyba że jak grasz online. A Fortnite też sobie gram z kumplem. Yy... Nie wiem, czy z nim wspólnie grałeś? <laughs> To się postaram specjalnie. Czekajcie, bo tu był ząbek. Elo. Zostawcie suba, nie bądźcie żyły.